Święty Wojciechu, przez miłość, którą miałeś dla narodu polskiego, prosimy Cię, zachowaj ojczyznę naszą od wojny, wad i grzechów oraz innych niebezpieczeństw. Uproś stałą opiekę Bożą dla naszej ojczyzny, a nam wyjednaj Twoją skuteczną pomoc, abyśmy tu na ziemi służyli Bogu szczerym sercem, a po śmierci mogli Go oglądać i czcić na wieki wraz z Tobą, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Moi drodzy siostry i bracia, ze wzgórza Lecha dotarliśmy w procesji na to wzgórze Zbarskie razem z relikwiami świętego Wojciecha. Po modlitwie, po wysłuchaniu pięknej medytacji prowadzonej przez biskupa płockiego Piotra Liberę, któremu bardzo serdecznie dziękuję za wprowadzenie nas w ten szczególny klimat uroczystości świętego Wojciecha. Stajemy teraz wobec relikwii świętowojciechowych. Przychodzimy na to miejsce jako wspólnota wiary, wspólnota, których łączy jeden Pan, jedna wiara i jeden chrzest. Wspólnota zbudowana na krwi świętego Wojciecha i na wodzie chrztu. I są też z nami nasi współbracia, którzy w różnych częściach Europy przeżywają doświadczenie wiary, którzy przychodzą na to święto Wojciechowe miejsce, aby umocnić się naszą wspólną wiarą i aby nam przekazać także słowa serdecznych pozdrowień. Są więc z nami trzej biskupi, którzy prowadzili tę wieczorną świętowojciechową procesję. Najpierw prosiłbym o słowa pozdrowień w imieniu Konferencji Episkopatu Niemiec, które pragnie nam przekazać jej delegat, a jednocześnie biskup zaprzyjaźnionego z Gnieznem miasta Akwizgranu, ksiądz biskup pomocniczy diecezji akwizgrańskiej. Bardzo serdecznie go witamy i prosimy także o słowa pozdrowień.
Heiliger Adalbert, bitte für uns. Święty Wojciechu, módl za nami. Exzellenzen, liebe Schwestern und Brüder, ich bedanke mich für die Einladung. Ich bin Weihbischof in Aachen, wo der Heilige Adalbert hergekommen ist. Und als Vertreter der deutschen Bischöfe darf ich heute teilnehmen an dem Adalbertfest. An seinem Grab haben wir uns versammelt. Er hat beigetragen zum Zusammenwachsen der europäischen Völker. Auch wenn sein Wirken mehr als 1000 Jahre zurückliegt, hat er uns heute viel zu sagen.
Bardzo się cieszę, że jako przedstawiciel episkopatu Niemiec mogę przybyć na to miejsce do grobu świętego Wojciecha i serdecznie pozdrawiam wszystkich biskupów zgromadzonych, jak również wiernych, aby wspólnie z wami się modlić i przeżywać tę piękną uroczystość.
Adalbert war ein Mann seiner Zeit, verstrickt in die vielen politischen Streitereien. Gewalt und Misserfolg waren ihm wohl bekannt. Trotz aller Rückschläge hat er keine Wege und Gefahren gescheut. Ihm war bewusst, dass er sich um Christi willen aus seiner Komfortzone herausbegeben und sich auf das Unvorhergesehene, das Fremde einlassen musste. Er hat gewusst, dass das Zeugnis immer auf konkreter Begegnung beruht.
Święty Wojciech był mężem swojego czasu. Był uwikłany w polityczne spory, które panowały wówczas w Europie, w Pradze. Przemoc, niepowodzenia były mu znane, ale mimo tych porażek to nie bał się trudności, które przezwyciężał. Był świadomy, że przy nim jest Chrystus i to dało mu moc i siłę, aby z tej sytuacji dla niego niekorzystnej udać się w to, co jest nieznane, obce i tak dawał świadectwo swojej głębokiej wiary.
Er hat Misserfolg kennengelernt, es ist ihm nicht gelungen, die Pruzzen zu missionieren und es endete mit seinem Martyrium. Und doch wurde sein Blut zur Saat für ein tiefes Zusammengehörigkeitsgefühl der Christen in ganz Europa, besonders zwischen Deutschland und Polen.
On doświadczył męczeństwa i misjonował wśród Prusów, Prusaków. Misje te skończyły się niepowodzeniem i zakończyły się jego męczeństwem. Wiedział on jednak, że jego krew stanowi zasiew wiary dla rozwoju chrześcijaństwa w tej części Europy.
Seit 40 Jahren bin ich Priester. Es gehören die Erfahrungen von Johannes Paul II., Kardinal Wyszyński dazu. Das sind prägende Erfahrungen. Sie haben an Adalbert Maß genommen. Die Besuche in Polen, in Deutschland des Papstes Johannes Paul waren Orientierung und Gemeinschaftsstiftung von Bedeutung. Der heilige Adalbert war sich der europäischen Dimension seiner Sendung bewusst.
Jestem już długi czas kapłanem i znam Kościół w Polsce. Znam zasługi kardynała Stefana Wyszyńskiego, jak również świętego papieża Pawła Jana II, którzy czerpali z tego dziedzictwa świętego Wojciecha i wyznaczali kierunek Kościołowi w Europie, Aby mieć tę świadomość posłannictwa, jaką miał święty Wojciech.
Europa gehört zusammen im Zeichen Christi. Das hat sich besonders in Zeiten der Bedrohung als fruchtbar und weit über die Zeit von Adalbert hinaus als inspirierend erwiesen. Seien es die zersetzenden Erfahrungen mit der Gewalt im Nationalsozialismus, sei es die Herausforderung des genauso menschenfeindlichen Kommunismus, Gewalt wird nicht das letzte Wort haben.
To doświadczenie przynależności do Europy chrześcijańskiej specjalnie, szczególnie miało moc w czasach zagrożenia zarówno ze strony narodowego socjalizmu niemieckiego, jak i komunizmu, które to systemy oba były wrogie człowiekowi. Wtedy można było doświadczyć, że siła nie ma ostatniego słowa. I ta nadzieja płynąca z wiary dla niewierzących tego świata była niezrozumiała.
Aus dieser Hoffnung hat sich eine geistliche Verbundenheit entwickelt, die nationale und kulturelle Grenzen überschreitet.
Z tej nadziei zrodziła się siła, aby budować Europę, która przekracza granice krajów, granice narodów, gdyż czerpie z bogatego dziedzictwa chrześcijaństwa.
Oft ist diese Verbundenheit gestört worden in den Weltkriegen, in Trennungen und Verwundungen der Zeit, aber weil es eine geistliche Verbundenheit war, ist sie immer wieder neu entstanden und hat die Wunden heilen lassen und einen Horizont der Versöhnung gezeichnet.
To również doprowadziło, pomogło, by przezwyciężyć te rany, które były spowodowane przez wojnę, by budować jedność opartą na więzach, które są oparte na chrześcijaństwie i by dostrzegać i budować nowe horyzonty wzajemnego pojednania.
Vor 70 Jahren, als Stefan Wyszynski hier nach Gnesen kam als Bischof, wäre so eine Zusammenkunft wie heute nicht denkbar gewesen. Heute, Gott sei Dank, ist es schon fast eine Selbstverständlichkeit.
Kiedy przed 70 laty ksiądz prymas przyszedł jako arcybiskup gnieźnieński, to nikt nie myślał, że doczeka takich czasów jak dzisiaj, że możemy tutaj się spotkać z różnych stron Europy, wspólnie możemy się modlić i my przyjmujemy to niemal jako oczywistość płynącą samą z siebie.
Noch heute stellen wir uns auf die Schultern derer, die sich mit den fatalen Folgen der Gewalt nicht zufrieden geben, die an die Überwindung von Hass und Spaltung nicht zuletzt in ihrem eigenen Herzen glauben.
Jednak nadal stoimy przed zadaniem, aby pokonywać przejawy nienawiści, podziału, aby we własnych sercach budować jedność, budować wspólnotę i w tym może nam pomóc święty Wojciech.
Die Märtyrer wie Adalbert und Maximilian Kolbe sind auf diesem Weg eine wichtige Quelle der Inspiration. Es ist nicht zuletzt diese in Gottvertrauen gegründete Haltung, die unsere polnischen Mitbrüder ihren deutschen bischöflichen Brüdern 1965 am Ende des Konzils zugetragen haben. Wir vergeben und wir bitten um Vergebung.
Świadectwo męczenników, wspomnianego już świętego Wojciecha, jak również świętego Maksymiliana Kolbe, stanowią ważne źródła inspiracji, które prowadzą do pełnego zaufania Bogu, co znalazło wspaniały wyraz w słowach polskich biskupów skierowanych do swoich braci w biskupstwie w roku 1965, które to słowa brzmiały w początek: przebaczamy i prosimy o przebaczenie.
Wir Christen in Deutschland, wir Katholiken sind dafür besonders dankbar. Aus dem Geist der Umkehr und der Vergebung ist Gemeinschaft gewachsen und das ist kein Zweck an sich, sondern wir sind heute verpflichtet, diese Gemeinschaft zum Nutzen Europas einzusetzen.
Katolicy w Niemczech są bardzo wdzięczni za te słowa wzywające do wzajemnego pojednania i to zadanie jeszcze nadal przed nami stoi, gdyż to pojednanie nie jest czymś danym raz na zawsze, nie jest celem samym w sobie, ale jest ono nam zadane, aby tę wspólnotę nadal rozwijać i nadal umacniać.
Bei uns in Deutschland ist Europa-Wahlkampf, an großen Worten herrscht kein Mangel. Was zählt, ist das Zeugnis der geistlichen Haltung, konkrete Taten zum Wohle aller. In diesem Sinne bedanke ich mich für die Einladung. Ich wünsche dem Verlauf des Adalbertfestes einen guten Erfolg und ich bitte den heiligen Adalbert und alle Märtyrer um ihre Fürsprache zur Stärkung der Gemeinschaft. Heiliger Adalbert, bitte für uns. Święty Wojciechu, módl za nami.
W Europie nie brakuje wielkich, pięknie brzmiących haseł, ale liczy się autentyczność postawy, Świadectwo, które płynie z serca i przyczynia się do budowania jedności Europy. W tym duchu proszę świętego Wojciecha i wszystkich męczenników o ich wstawiennictwo, by umacniali nasze starania, nasze wysiłki do budowania jednej Europy, jednego ducha chrześcijańskiego. Serdecznie dziękuję.
Bóg zapłać, dziękujemy za te słowa przekazane nam w imieniu księży biskupów Konferencji Episkopatu Niemiec. Są z nami także księża biskupi z ościennych krajów. Chciałbym poprosić teraz o słowo księdza biskupa o pozdrowienie, księdza biskupa z Łotewskiej Jeglawy. Księdza biskupa bardzo prosimy.
Chrystus Pan zmartwychwstał, alleluja.
Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja.
Chcę powinszować was w te święto i powiedzieć wam wszystkim dziękuję. Dziękuję Polsce i dziękuję polskiemu narodu, który utrzymuje tą wiarę i tą wiarę szczerze nie tylko w swoim kraju, ale i w innych. Łotwa jest wdzięczna Polsce za to, co Polska dała. Ja sam pochodzę z tych krajów, które były pod Polską, polskiej Inflanty, która została katolicka, bo reszta Łotwy była protestancka, jest protestancka, więc katolicy są w diasporze w innych miejscach. Więc chcę podziękować Polsce za to, co ona dała w swoim czasie i księży, i usługi dla Łotwy. I teraz nawet 20 księży, około 20 księży służą na Łotwie i dobrze robią z gorliwością i z oddaniem. O niektórych nawet mówią, że są kandydatami na biskupa, no ale to już inna sprawa. <clears throat> Może będzie, jeszcze nikt nie umarł. Więc dziękuję. Dziękuję księdzu prymasowi i wszystkim biskupom z Polski, że zaprosili, że ja mogłem tutaj być i przewodniczyć w tej procesji. Jakoś czułem się niby między swoich, chociaż nie jestem Polakiem, więc wybaczcie mi za moją taką niezgrabną polszczyznę. Dziękuję wam i na was patrzę.
Na was patrzy nie tylko Łotwa, która od czasu do czasu jeszcze raz prosi o jakiegoś księdza do pomocy. W mojej diecezji też bardzo trzeba przynajmniej jednego, a dobrze byłoby i więcej, ale patrzy cała Europa i Łotwa na to, żeby Polska utrzymała tą moralność, katolicyzm, wiarę, bo to jest trudno. Trudno jest tym walczyć, którzy są w mniejszości, a Polska jest wielka, Polska jest mocna. Ja dzisiaj jestem zbudowany, idąc ulicami, tyle ludzi w katedrze i nie tylko katedrze, na ulicy. Więc dziękuję wam wszystkim. Pochwalony Jezus Chrystus.
Bardzo dziękujemy księdzu biskupowi także za te słowa. Na zakończenie poproszę jeszcze księdza biskupa, który przemówi w języku świętego Wojciecha, księdza biskupa z Czech, to jest biskup z Litomierzyc czeskich. Bardzo serdecznie zapraszamy.
Milý oče prymasi Polska, cara, caro, nuncio apostolico, cara eccellenza, reverendissima, ojče předsedo biskupské konference Polska. Já nebudu mít žádného tlumočníka, protože se tvrdí, že čeština a polština jsou velmi jazyky, dva jazyky velmi podobné. To mě těší, že už rozumíte hned na začátku. Já chci vám sdělit, co mám na duši. Na srdci mám minimálně tři radosti. Za prvé, že mě pan kardinál Duka, pražský arcibiskup, který tady měl být, ale protože dnes v Praze, v celé Praze je pochod pro život, takže Praha je celá prostě obsazená a pan kardinál tam musel u toho také být. Vyslal mě, to je moje první radost, že poprvé v životě jsem na takové slavnosti, uročistosti, jako byla, anebo jako je tato. Druhá radost moje je ta, že jako Čech mám stejnou krev, jako měl svatý Vojtěch. Čech. I když Asi už více té krve prostě máte vy, Poláci. A třetí moje radost je, že jsem už dlouho neviděl tolik katolíků, křesťanů pohromadě, jako teď, tento večer. A už je dost pokročilá hodina. Chtěl bych a dovolil bych si vám jen připomenout, milí přátelé, drazí křesťané a katolíci, bratři a sestry, že svatý Vojtěch, první český biskup na pražském biskupském stolci a druhý biskup vůbec na pražském stolci, že měl ve své duši mnoho radosti, ale i mnoho bolesti. Ať se ocital kdekoliv, v Praze nebo i mimo Prahu, jakože mimo Prahu také dosti dlouhý čas trávil. Ale ty jeho radosti nebyly vynikajícím misionářem a že je vynikajícím kazatelem. Jeho bolesti nebyly způsobeny tím, že se mu v jeho misionářství nebo v jeho evangelizační činnosti, pastýřské činnosti, že se mu ne vždycky dařilo. Ale jeho bolestí byly bolesti lidí. Jeho radostí byly radosti lidí, těch druhých, kvůli kterým každý duchovní pastýř podle příkladu Krista přece má být. Dobrý pastýř se nermoutí sám nad sebou, neraduje se sám jen pro sebe, ale rmoutí se spolu s trpícími. Má bolesti, snáší bolesti, soucítí s trpícími a raduje se z toho, když se v srdcích lidí šíří Kristovo evangelium a život z evangelia. Buďte šťastní, že máte svatého Vojtěcha, jako máme my.
Bardzo dziękujemy. Zabrzmiała więc o tej godzinie mowa świętego Wojciecha. Dziękujemy księdzu biskupowi bardzo serdecznie, wszystkim księżom biskupom serdecznie dziękuję za te słowa pozdrowień. Dziękuję także wszystkim braciom w biskupstwie, którzy przybyli na te święto Wojciechowe nieszpory i na uroczystość, którą rozpoczęliśmy. Dziękuję wszystkim kapłanom, siostrom zakonnym, Wszystkim przedstawicielom władzy publicznej bardzo serdecznie dziękuję Wam, siostry i bracia, zwłaszcza Wy, młodzi przyjaciele, którzy przemierzaliście kilometry do Gniezna, aby tutaj razem przeżywać u grobu świętego Wojciecha dar waszej młodości. Bardzo Was wszystkich pozdrawiam i wszystkich serdecznie zapraszam na jutro na godzinę 9:15. Wyruszamy stąd procesją, tym razem na Wzgórze Lecha i tam u podnóża Bazyliki Prymasowskiej będziemy sprawować uroczystą Eucharystię, której przewodniczyć będzie czwarty następca na lubelskiej stolicy prymasa Stefana Wyszyńskiego, z której on 70 lat temu przybył do Gniezna. Tym czwartym jego następcą w Lublinie jest ksiądz arcybiskup Stanisław Budzik, metropolita lubelski, którego bardzo serdecznie już dzisiaj witamy, a jutro prosimy, aby przewodniczył naszej Eucharystii i wygłosił do nas Słowo Boże. Powierzmy naszą drogę Matce Najświętszej, tej, która staje przy nas, w której oczy wpatrujemy się, pod której sercem wzrastamy. Wołajmy do niej słowami jasnogórskiego apelu.
Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Zapraszam wszystkich księży arcybiskupów, biskupów, byśmy udzielili razem Bożego błogosławieństwa w tę godzinę apelu, powierzając nas, nasze rodziny, nasze wspólnoty Wstawiennictwu Maryi pod Twoją obronę
uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Królowo Polski,
módl się za nami.
Królowo rodzin,
módl się za nami.
Matko Miłosierdzia,
módl się za nami.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Wracajmy szczęśliwie do naszych domów. Dobrej nocy i do jutra. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.